Me to Neverland.
Okej, dzisiaj będzie specjał na 40 subów. Od razu mówię, dziękuję za te 40 suby. Jesteście niesamowici. No i na 50 subów będzie wyjaśnienie tej sztuczki, bo ona jest naprawdę super. Na początku pokażę wam. Karty wszystkie są różne, prawda? No, dobra. Teraz ja nie mam wszystkich kart i żeby była połowa, 25 kart. No i teraz odliczę te 25 kart. 1, 2, 3, 4.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5.
Ok, teraz mamy równe kubki. Teraz proszę, Dawid, cię, żebyś, będę tak dawał karty i żebyś powiedział odrzuć, czyli dam tutaj, a zostań, to dam tutaj, ok? To to odrzuć, czy dodaj? To to?
Zostaje.
A to?
Odrzucone.
Ok. A to?
Odrzucone. Zostaje. Zostaje. Odrzucone. Odrzucone. Zostaje. Odrzucone. Zostaje. I zostaje. Odrzucone. Odrzucone. Zostaje. Zostaje. Odrzucone. Odrzucone. I odrzucone jeszcze raz. Odrzucone.
Zostaje. Zostaje. Odrzucone. Odrzucone. I zostaje.
Ok, no to teraz patrz. Jak widzisz, tutaj karty nie zgrywają się, prawda? No patrz.
No nic, prawda?
Nic się nie stało. Ale tutaj jest tak.
Dziękuję za sztuczkę. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Jeśli chcecie wyjaśnienie, to musicie wbić 50 subów. Do zobaczenia.